Ty masz nadal za tego na cel, nie? Tak, dobrze. Dzięki, dzięki za prądy, Bertnik, dzięki. Cyk, cyk, dobić go, dobić go.
You got it.
Pięknie. No, to teraz można zrobić to tak. Tu, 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 tu. <laughs> Trolling masterpiece. Jak nie teraz, zawsze później mogę zobaczyć.
Will do.
Nie ma unikania ciosów moich. Cyk, podpalamy i ciśniemy, cyk. No. GG. GG. Jest ich mniej niż się spodziewałam. Wygląda na to, że główne siły jeszcze nie dotarły. Nie widzę tu komendantów. To zapewne reszta tej zgrai. Możemy się spodziewać znacznie większych sił niż podczas pierwszego ataku. Niepokojące, jeżeli zgardzonych posłano do szturmu bez dowódcy, to znaczy, że grają na czas. Jeśli tu zostaniemy, czeka nas pewna śmierć. Wróg wdarł się na mury, a wiatr przybiera na sile. To nasza jedyna droga ucieczki. Teodor wysłał ludzi do utrzymania północnego gruzowiska. Mamy szansę się przebić, ale musimy ruszać natychmiast. Pomóż mi jeszcze jeden raz, a powiem ci wszystko, co wiem o kamiennej strażnicy. Bądź ostrożna, teren na północ od obozu jest najeżony pułapkami. Uważaj, gdzie stąpasz i kieruj się na płaskowyż na północnym zachodzie. Jeżeli pokonamy tych żołnierzy, droga ucieczki stanie przed nami otworem. Co z tobą i twoimi ludźmi? Opatrzymy rannych i skrócimy cierpienia tym, którym nie można już pomóc. Nie jesteśmy w stanie do ciebie dołączyć. Nie po tym, co tu przeszliśmy. Dobrze więc, ruszamy. Jeszcze jedna sprawa z stanowicielką. Nie wszyscy moi ludzie wrócili za mury po pierwszym ataku. Mam nadzieję, że ukryli się w kanionach na północy i są w stanie podróżować. Jeżeli ich odnajdziesz, pomóż im uciec, dopóki jeszcze mają czas. Okej.
Grasz na razie w byle co? Ja nie chcę właśnie grać w byle co. Ja tu jestem wymagający. Właśnie, co tu jeszcze jest? Co tu mamy? O!
Send me your champion!
I got it.
Atakować go tutaj!
Let's be.
Uff, ale się rozleciał na kawałki.
I'll do it
Sprowokujmy go może? Nie, to użyjmy, dobra.
On it.
for the North.
Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? Nie, ty go tam atakuj, dobra. Tu mamy pięknie, cyk.
At once.
Mur.
I will aid you.
On it. Can't do that.
Pięknie. Charge. Haha. Co to jest?
Right.
Zapiszmy sobie jeszcze. Przetocz siłą. O. O. Stać! Nie znam cię, jesteś z niezłomnych? Tak, pomogliśmy Aili obronić obóz, macie jeszcze czas na ucieczkę. Co za ulga, sądziliśmy, że przybyłaś tu, by nas zabić. Chcemy uciec z kanionu, ale dopóki są tu oddziały Hegemona, nie możemy się stąd ruszyć. Czy w okolicy nie ma już wrogów? Ruszę na zwiat i dam wam znać, czy w okolicy wykręcą się patrole Hegemona. Nice, awansik. Okej, okej.
Dobra, zrobimy sobie to tak. Mędrzec. O. Dobra, tu jest healing. Tu też jakiś depsik, żeby miał. Okej. Dobra.
I'll take a look. How hard could it be?
Dobra. Dobra, tu coś jeszcze niby jest.
Sorry, I can't. Curious.
Nice.
Heads up. We have company.
No reason to tarry. Graven Ash protects.
Dawaj ze skilli.
Take that. Flawless.
Nice. Flawless victory. I tak to się robi. Cyk, jeszcze rozbrojenie popeczki, awansik kolejny. Nice, nice, nice. Siła, tak, zmierzymy wszystko siłą po prostu. O, to jest dobre. To jest mega dobre.
Right.
Stanowczość. Dobra, tego nie mamy. Okej, bo są wrogowie jeszcze, dobra. Dobra, tu są jacyś wrogowie jeszcze na bank.
Come at me, grave meat.
Okej.
Dobra. To chyba ci już mogą wrócić, moim zdaniem. Znaczy, możemy im powiedzieć, że mogą iść dalej. To by było super. I to by było super. Droga jest czysta. Wielkie dzięki. Z chęcią dołączymy do reszty naszej grupy. Nice. Dobra, czyli to jest ok. Dobra, to co? Pozostaje nam tylko tutaj iść, chyba moim zdaniem. Bo co tu jest? Utoruj drogę niezłomnym. Okej, czyli tak, muszę tam iść. Dobra. Czy tego chcę, czy nie chcę? Du, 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 du. Niam, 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 niam. A to tędy, dobra. Jeszcze sobie zapiszemy, cyk. Stanowicielko, w tym natarciu straciłem żołnierzy dobrych ludzi z północy, którzy nigdy już nie zobaczą swoich domostw. Zachowajmy milczenie. Grobowy Ash nigdy o tym nie zapomni. Jego gniew pojąć może jedynie inny archont. Mam szczerą nadzieję, że okażesz dość przyzwoitości, by umrzeć w tym miejscu dla twojego własnego dobra. Ubić stanowicielkę. Uuu. Dużo ich tu. Nie powiem, że nie. Dobrze, że zrobiliśmy save'a. Ja pierdzielę.
We have company.
Cyk. Ty atakuj tą. Ty jesteś tym, nie?
As you command.
Flawless!
No dawaj, dawaj. Atakuj. Cyk, cyk. Atakuj, atakuj. Tego tam z mura dawaj. Oh. Oh. Utłukli mi tego, ciekawe.
Take that!
O, o, o. No właśnie, no właśnie. Dobra. Ubij może tą. Tu, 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 tu. Walnij cepem.
Aid you.
No to się w ogóle rzuca. A, nie przy tym. A.
Sorry, I can't.
Rzuć w niego, kurde. Dobra. O, kurde. To nie jest dobrze.
They won't even get close.
Dobra, zrobimy to tak sobie. I teraz tak, tak i tak. Idziemy w close combat.
My wisdom
Okej. Nie, to tak samo możemy. Czekaj, to będzie tak, tak.
finally catching up to my age.
Can't do that.
Dobrze, dobrze, dobrze. Finish her.
On it.
Dobrze, bardzo dobrze.
Not a problem, boss.
Ho, ho, ładnie. To było piękne.
This isn't working!
O, no, jeszcze nie mam, okej, nie mam jeszcze. Cyk. Co to w ogóle daje mi? O, może to tak. O, powolili mnie, o kurde. Auć. Niedobrze, niedobrze. Healing potrzebuję. Tak. Dobra, teraz tak. Nie da się przejść? No kurde, róbcie mi drogę. Dobra. Ożyw, ożyw, ożyw go.
Will do.
Dobrze, że healing poszedł. Dobrze, elegancko. I teraz tak, cyk. Cyk. Cyk.
Do you think...
Haha, pięknie. I teraz tak. Cyk, ty się odsuń. Przełącz się na łuk. I go nachrzaniaj.
I will aid you.
A znowu mi ten. O, cholera jedna. Okej. Healing mi poproszę.
At once.
Du, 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 du.
My armor is dented. Let me repair it.
This weapon
Du, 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 du. Co? Właśnie.
is entirely worthless. Wait, I did that? Nice!
Pięknie.
My armor is dented. Let me repair it.
No, wcisnąć go. Finish him.
I'll do it for the North.
Nice. To poszło łatwo. Okej. Winna ci jestem podziękowania, choć podejrzewam, że nie dbasz o nie. Zgodnie z obietnicą podzielę się z tobą wiedzą. Szukaliście artefaktu, prawda? Tak, szukamy już go od dłuższego czasu, ale spróbuj znaleźć coś pożytecznego w tej stercie śmieci. Matias wysłał nas na poszukiwanie szczątków regenta Aspisona, zanim wybuchła wojna. Wiadomo było, że nosił on artefakt zwany insygniami niezłomności. Okej. Czym są insygnia niezłomności? To symbol determinacji Królestwa Krzepy. Przed wojną regent Asp Asp nosił je przypięte do płaszcza, a jego żołnierze stawali się bardziej waleczni, kiedy pojawia się na polu bitwy. Powiadają, że artefakt ten może zmobilizować wojsko do stawienia czoła każdemu zagrożonemu i wlać w nie siłę potrzebną do sforsowania marszu, chroniąc je przed obrażeniami. Gdyby się nad tym zastanowić, założę się, że dzięki insygniom armia mogłaby wytrzymać napór wichrowego muru Kierosa. Można by nawet wejść do kamiennej strażnicy, niczym w piękny, bezchmurny dzień. Nieźle. Czy wiesz coś o córce Asha Amelii? Ja słyszałem, że pochwycono ją w drugim roku wojny. Oddział pod dowództwem Straidusa z zaskoczenia zaatakował Amelię i jej towarzyszy. Więźniów porozsyłano do różnych miejsc, ale najcenniejsza ze wszystkich Amelia trafiła do kamiennej strażnicy. Prawdopodobnie nadal tam jest. Czego dowiedziałaś się o regencie? Szukaliśmy szczątków regenta, zamiast tego znaleźliśmy informację o jego podróżach. Tuż po tym, jak uderzył edykt, był w drodze do wyłomu w starych murach. Nie wiem, co chciał tam znaleźć, poza potworami, które tam żyją i przedwczesną śmiercią. Jeśli planował napuścić zmory na wzgardzonych, powiedziałabym mu, że jest głupi jak młot samego Asha. <laughs> Nieźle, nieźle. Wysłaliśmy niewielki oddział w celu zbadania wyłomu. Na jego czele stał jeden z naszych najlepszych ludzi, Gregos. Powiadają, że jest to przeklęte miejsce, w którym wprost roi się od zmór. Bardzo możliwe, że insygnia niezłomności są właśnie tam. Gregos podróżuje z niewielką grupą mędrców, którzy nadawałby się na wyprawę do wyłomu lepiej niż paru zasuszonych bibliotekarzy. Okej, zasuszonych? Paradane. My, mędrcy, zbyt wiele czasu spędzamy na ucieczce przed niechybną śmiercią, aby dać się zasuszyć. <laughs> Dokąd się teraz udacie?
Jak najdalej od rdzawych kanionów dotarły do mnie wieści, że w tej okolicy są jeszcze wzgardzeni, ale zdaje się, że Legion jest w pełnym odwrocie. Nie sądzę, by mieli ochotę dalej ginąć w tej burzy. Nadal wydaje mi się dziwne, że poczynania niezłomnych przysłużyły się interesom Szkarłatnego Chóru, ale przypuszczam, że w czasie wojny dzieje się wiele dziwnych rzeczy. Skoro Matias został zwerbowany do jakiejś bandy, niezłomni będą musieli poradzić sobie bez niego. Szkoda, że straciliśmy dobrego kapitana. Jeszcze raz dziękuję za pomoc. Wiemy, że w wyłomie w starych murach, podobnie jak w innych miejscach, jest jeszcze wiele do zrobienia. Jeśli masz jakieś pytania, to jestem do twojej dyspozycji. Jak trafię do miejscowej wieży? Nie prowadzi tam żadna droga, ale mówią, że przez wyłom w starych murach można dostać się na sam dół wieży morskiej. Jeśli aż tak ci zależy, by wyruszyć w tę podróż, wiedz, że spotkasz na swojej drodze wrogów gorszych niż niezłomni. Czekaj. Okej. Okej, mamy levelik. Nice, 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 nice. Dobra, w to sobie przypakujmy. Cyk. Kopniak z wyskoku, Karate Kid, cięcie. To sobie zróbmy. Okej, okej. Pasywne. Nice. Nice, nice, nice. Dobra. Czyli trzeba iść do wyłomu. W takim układzie. Wyłom here I come. Wyłom nawiedzony. Nie, wyłom. A, to jest tak, dobra. Okej. Cyk. To tak to działa.
I'm not one for superstition, but every hair on the back of my neck is standing at attention.
Calm yourself. There's just a chill in the air.
No, it's something else.
Ach, to coś innego. To coś innego i zaraz jestem. Chwila przerwy. No dobra. O Jezus. I co my tu mamy? Zmory same. No dobra. Tu, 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 tu. Cyk, healing na mnie poproszę. Cyk. To jest tak. Okej.
At once.
Wait, I did that? Nice!
Nice! Dobra. Zaraz kończymy, kurde, z tymi duszkami.
Pity you won't enjoy this as much as I do. Yes, I did cause that mess.
Not bad, not too shabby. Dobra, zregenerujmy się. Tu, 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 tu. Dobra. O, dużo duszków. Dobrze, dobrze.
Send me your champion!
Pay attention, kids. You might learn something.
O, trzy, kurde. Healing.
I'm
No, rzucaj tego heala, kurde.
injured.
Still. Got it!
No tego masz atakować, kurde, i mi tamtego.
Yes.
Dobrze. Uuu, tu są jakieś przykoksane, kurde, te zmury. Masakra, zagłada. Ja pierdzielę. Ile mamy w ogóle hajsów albo coś? Okej, dobra. Ta tarcza na bank się przyda. Ta jest krapem. Co to jest? To jest jednoręczna. Aha. Tu, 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 tu. Dobra, coś tu jeszcze mamy takiego ciekawego? Nie, tu w sumie nic więcej ciekawego nie widzę. Dobra, teraz tak, łuk. Tu gdzieś był łuk dla ciebie chyba. Minus 2 celności. Ale obrażenia są zdecydowanie większe. Proszę. To od razu można wymienić.
Cyk, cyk, cyk. Tu jest dwuręczne coś. Uuu. Zasięg jest krótszy i pancerz. Dobra, zróbmy to tak. Tu, tu, tu. Dobra, i teraz popatrzmy tak. Czy to coś dla niego? Nie. Dla niej też nie. To jest krab. Jednoręczne też krab. Nie, tu mam żelazny ostrzep. To są krapy. Niestety. O, to jest coś fajniejszego. Nie, to jest, że lekkość. Okej, nic więcej takiego ciekawszego nie ma, nie ma. Dobra. Dobra, może w sumie tutaj jeszcze wrócimy. Posprzedawajmy się, kupmy, kurde, lepsze bronie i tak dalej, bo jest, kurde, miazga. Tu.